Cześć, witam na kanale Marfan Polska. Ja nazywam się Paweł Czabak i jestem chory na zespół Marfana. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o tym, jak zdiagnozowano u mnie zespół Marfana, jak to wyglądało na przestrzeni czasu i również jak to wyglądało u moich dzieci. Jeżeli podobają Ci się nasze filmiki, proszę zasubskrybuj ten kanał, kliknij w czerwony przycisk oraz też w dzwoneczek, wtedy na pewno nie przegapisz żadnego naszego filmiku. Zapraszam Cię też na mój nowy cykl filmów na temat ciśnienia tętniczego, o tym, jak mierzyć ciśnienie, dlaczego warto mierzyć i jakie są metody i po co w ogóle, po co w ogóle to robić. Tak więc zaczynając z samego początku, ja się urodziłem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w Warszawie, w, można powiedzieć, rodzinie lekarskiej, ponieważ dwie moje babcie były lekarzami i, i w tym czasie były też ciągle aktywne zawodowo. Więc można powiedzieć, że miałem szczęście, że się urodziłem w takich okolicznościach, ale e, pamiętajcie też, że e, e, w tych czasach nie było czegoś takiego jak U S G w, w ciąży, tylko badało się różnymi innymi metodami, ale tej metody takiej diagnostyki obrazowej nie było. E, tak samo jak po, po urodzeniu now-, noworodków nie wykonywało się w Polsce echo serca. Tak więc urodziłem się długi, mierzyłem pięćdziesiąt dziewięć centymetrów i zawsze słyszałem, czy bardzo często słyszałem takie znienawidzone przeze mnie określenia od lekarzy, że taka moja uroda, że jestem taki długi i wiotki, że tak już ma być, albo co gorsze, że no to głównie słyszała moja mama, że jestem zaniedbanym dzieckiem, takim chudym i wątłym. I do, do tego stopnia, że moja mama tak się przejmowała tymi opiniami, że, e, że karmiła mnie w nocy jakąś tam kaszką, ale za bardzo to nie, nie dawało efektów. Nadal byłem chudy, długi z małą taką masą mięśniową. E, mam starszą siostrę i w, o dwa lata starszą i jak ja miałem chyba z pięć lat, to już byłem jej wzrostu, więc czy może nawet jak byłem młodszy, może już ze cztery lata. I do tego stopnia to tak wyglądało dziwnie, że e, brano nas za bliźniaki. E, więc no to też pokazuje to, jak, e, jak to wtedy wyglądało.
E, od samego początku, e, odkąd pamiętam, czyli pewnie tak od trzeciego, czwartego roku życia, nosiłem okulary i to właśnie e, moja okulistka, pani doktor Mroczek, której bardzo dziękuję za to, już nie wiem, straciłem z nią kontakt, więc też nie wiem, czy ona jeszcze pracuje gdziekolwiek. Ale to ona jako jedyna zawsze na każdej kontroli mówiła, że, że ja prawdopodobnie mam zespół Marfana po tym, jak oglądała moje soczewki. I, i to ona tutaj nakierunkowywała nas na to, żeby to dalsze diagnozować. Od prawie też samego początku, od tam chyba jak miałem dwa lata, może nawet wcześniej, byłem pod opieką Centrum Zdrowia Dziecka. No niestety nie wspominam tego dobrze, bo byłem tam pod opieką chyba trzech czy czterech poradni. Jedna to była kardiologiczna, endokrynologiczna na pewno. Chyba była jeszcze jakaś taka poradnia rehabilitacyjna i tam nawet chyba byłem na jakimś pobycie takim rehabilitacyjnym. Nie mieszkałem tam, tylko tam dojeżdżaliśmy. Chyba było to, ale tak pamiętam, że z tego na, z tych poradni kardiologicznych to za dużo, za dużo się nie dowiadywaliśmy. Głównie to było, wyglądało tak, że było robione E K G, bo musiało być. I potem czekaliśmy parę godzin pod gabinetem i w końcu wchodziliśmy do gabinetu pani profesor, gdzie był zawsze tłum studentów i osłuchiwali mnie wszyscy i to, to było tyle. Nigdy w Centrum Zdrowia Dziecka nie wykonano mi echo serca. Co gorsze, po trzydziestu latach, jak poszedłem tam z dziećmi, to dzieciom też nie wykonywano tam przez trzy lata echo serca, więc w rezultacie się z dziećmi stamtąd wypisaliśmy. Ale wracając do mnie, to no tam w e, Instytut Pomnik Centrum Zdrowia Dziecka, tak jak powiedziałem, nie wykonywano mi tam od strony kardiologicznej żadnych badań i w rezultacie jak wypisano mnie tam w wieku dziewiętnastu lat, to po półtora roku trafiłem do Anina z tętniakiem i tak naprawdę jak tylko trafiłem do Anina, do poradni, to od razu poszedłem na stół, więc yy, tak to wyglądało i tak jak mówię, za bardzo chyba się to nie zmieniło tam. No i też oczywiście żadnych leków nie, nie, tam nie dostawałem, żadnych beta-blokerów, już nie, nie mówiąc o tym, o, o, o jakichkolwiek losartanach, sartanach czy, czy, czy tego typu lekach.
Drugą poradnią była endokrynologiczna, z której też nic nie wynikało, oprócz tego, że pani yy, doktor mnie tam oglądała, mierzyła i sprawdzała, ile urosłem. No i była poradnia jeszcze, właśnie sobie przypomniałem, była poradnia genetyczna. No ale w poradni genetycznej też ani wtedy nie robiono takich badań, ani, no tam może byliśmy ze dwa razy. E, więc e, tutaj od strony takiej lekarskiej zawsze było mówione, że taka moja uroda i tak musi być. Oprócz tego e, chodziłem na tak zwaną korektywę cztery, trzy cztery razy w tygodniu. No i na tej korektywie, na tych ćwiczeniach, no nie wspominam tego za dobrze, można powiedzieć, nawet takie trochę traumatyczne dla mnie było, bo tam dużo czasu w tygodniu spędzałem, bo to jak chodziłem chyba cztery razy w tygodniu po dwie godziny, no to takie dość intensywne to było. No i tam znowu byłem e, tym dzieckiem, które, e, które jest słabe, które zawsze gdzieś tam jest ostatnie i, i wykonuje najgorzej te ćwiczenia, więc dla mnie to też taka była e, prawdziwa syzyfowa praca. Ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że gdybym wtedy nie ćwiczył, to by mój stan zdrowia i kręgosłupa był na pewno w o wiele gorszym stanie i na pewno bym się czuł gorzej. Więc no tutaj myślę, że ten wysiłek był warty, chociaż no jakoś tam nie, mo- nie pozostaje obojętnym taki też wysiłek psychiczny mój. To, to, to była druga rzecz, czyli, czyli rehabilitacja, gdzie, gdzie również nie specjalnie ktoś tam wierzył w tą diagnozę zespołu Marfana. W pewnym momencie tam na, do tego gabinetu przychodziła też dziewczynka, która miała taki ewidentny zespół Marfana, no i ja przy tej dziewczynce to wyglądałem w ogóle jak okaz zdrowia prawie, że. No bo ona miała taki, no, cięższą postać tego e, zespołu Marfana. E, Wiecie co, w tej chwili dojechałem do klienta już, więc zaraz będę musiał wysiąść, ale jak wrócę, będę wracać z powrotem do, do, do biura, to, to powiem wam dalszy ciąg. To do zobaczenia za chwilę. Dobra. Dobra, już wyszedłem od klienta, jestem po, po spotkaniu, więc znowu możemy, mogę wrócić do, do mojej opowieści o tym, jak zdiagnozowano u mnie zespół Marfana. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że znowu mówię z samochodu, ale tutaj mam przynajmniej warunki takie w miarę stabilne, że tak powiem, do nagrywania. Nikt mi nie przeszkodzi i generalnie mogę sobie spokojnie mówić to, co chcę.
Tak więc chodziłem na rehabilitację o, odkąd pamiętam i to w kilka miejsc. I tak jak wam mówiłem, no nic się tutaj specjalnego z tego, jeżeli chodzi o diagnozę, nie wynikło. Więc no, byłem pod opieką różnych, różnych specjalistów. Wydawało się, że, że są to najlepsi specjaliści w Polsce. To Centrum Zdrowia Dziecka, za, za taką placówkę, że takie miejsce uchodziło i uchodzi chyba. <clears throat> No ale jakoś tam mam wrażenie, że w Centrum Zdrowia Dziecka zajmują się takimi bardziej poważnymi e, przypadkami, trudniejszymi, a nie zespołem Marfana, który tak, no ani nie jest to onkologiczna choroba, ani jakieś porażenie drastyczne mózgowe, czy tego typu rzeczy, e, ani jakieś upośledzenie umysłowe, tym bardziej. E, więc e, tak żyłem sobie w miarę spokojnie, mając z tyłu, z, z tyłu głowy, że to może być zespół Marfana. I tak naprawdę takim jeszcze momentem, w którym coś można było zdiagnozować, to był rok dziewięćdziesiąty piąty, kiedy złamałem nogę na nartach i przez chyba cztery czy pięć miesięcy byłem uziemiony, bo najpierw leżałem na tak zwanym wyciągu, czyli no, no leżałem cały czas w łóżku, nie mogłem wstawać, bo nogę miałem, że tak powiem, taką usztywnioną wyciągiem ortopedycznym, ale tam w tym szpitalu w Omedze w Warszawie też jakoś nikt nie rozpoznał, że to może być zespół Marfana. Po prostu byłem duży i tak, i tak ma być. I w tym momencie też, w tym dziewięćdziesiątym piątym roku, jak leżałem przez cztery miesiące w łóżku i potem też przez jeszcze ileś tygodni w-, byłem w takim, no, mało aktywny, no to wtedy też przytyłem i tym bardziej te moje, to, ten mój wygląd nie odpowiadał fenotypowi Marfana. Więc tym bardziej lu-, lekarze twierdzili, że to nie może być Marfan, skoro mam nadwagę, czy potem otyłość. I tak sobie, <clears throat> że tak powiem, żyłem w, w miarę błogiej nieświadomości jako nastolatek i potem młody człowiek. Że tak powiem, za bardzo się nie oszczędzałem, jeżeli chodzi o, o alkohol czy, czy imprezy. Też wielokrotnie zarwałem noce i no, jak to młody człowiek, no jakoś super zdrowo, y, się nie prowadziłem, ale też to bez przesady, nie wykon-, nie, nie wykonywałem pracy fizycznej.
<coughs> I wszystko się zmieniło w dwa tysiące trzecim roku, kiedy po wypisaniu tam półtora czy dwa lata wcześniej z Centrum Zdrowia Dziecka trafiłem do poradni w Aninie i tam jakoś, nie wiem, chyba w kwietniu pierwszą miałem wizytę. Na tej pierwszej wizycie było zlecone echo, musiałem poczekać na to pierwsze echo ileś tygodni. Jak zrobiono mi echo, to już wiadomo było, że będzie konieczna operacja, że ta opuszka aorty jest poszerzona, że ta niedomykalność zastawki mitralnej też jest duża, że konieczna będzie operacja i w lipcu dwa tysiące trzeciego roku miałem swoją pierwszą operację. O tych wszystkich operacjach możecie znaleźć wszelkie informacje w linku tutaj w rogu będzie, gdzie opowiadałem o tym, jak to wyglądało bardziej szczegółowo. Po tych operacjach wyszedłem do domu po, po kilku tygodniach, bo też tam jakieś drobne komplikacje były. I w, przy wypisie ze szpitala lekarze nadal twierdzili, że to chyba nie jest zespół Marfana. Generalnie panowało wtedy takie przeświadczenie, czy, czy taka była narracja, że moja przygoda z Marfanem się skończyła, już generalnie zrobiono wszystko to, co trzeba było zrobić i już mam spokój. No i tak, tak sobie, tak sobie żyłem. W międzyczasie e, wyszedłem, e, e, wyszedłem, że tak powiem, do ludzi z domu, e, wziąłem ślub i w dwa tysiące jedenastym urodziła się nasza córka, pierwsze dziecko. E, i u niej e, postanowiliśmy, e, postanowiliśmy ją zapisać do, e, znowu do tego Centrum Zdrowia Dziecka, który miałem pewne wątpliwości, no ale nie wiedzieliśmy, gdzie indziej, że tak powiem, możemy uderzać. E, I tam zapisaliśmy się do, e, znowu do tej poradni e, kardiologicznej, w której się nic nie zmieniło i nadal byliśmy tam chyba trzy czy cztery razy i nikt nie zrobił echo. <clears throat> My robiliśmy to prywatnie, ta aorta się poszerzała i tam w ogóle nikt się tym nie przejmował. Też żadnych leków, nie, żadnej farmakoterapii, żadnych leków, nic tam nie było wdrażane. Generalnie co roku były kontrole i tyle. Ale to jest temat na zupełnie inny film, myślę, o, o dzieciach. Tam byliśmy też w poradni okulistycznej, też trauma dla nas i chyba dla, dla córki, ale też byliśmy, trafiliśmy do poradni genetycznej, gdzie nami się za-, zainteresowali, ponieważ no, ja już wcześniej chodziłem, więc byli zainteresowani tym bardziej, że już mieli kogoś przebadanego i prowadzonego wcześniej. I tam pobrano gość, naszej córce pobrano krew na badanie genetyczne. I po kilku miesiącach, pół roku może, albo nawet dłużej, dostaliśmy informację, że już są wyniki tych badań. No potem, jak pewnie wiecie też, to proces badania genetycznego nie jest taki prosty i łatwy. Tam oni tam zbierają ileś próbek, wysyłają, potem trzeba to, że tak powiem, przemielić i, i wszystko posprawdzać, więc to trochę trwa. No i u córki wyszło, że mam tą mutację genu F B N jeden, więc już było no, prawie pewne, że ja też tą mutację mam i że córka odziedziczyła to po mnie. I wtedy pobrano znowu, tym razem u mnie krew i e, po kolejnych miesiącach potwierdziła się już, że tak powiem, na papierze ta, ta diagnoza. E, I powiem wam, że dzięki tej diagnozie e, w momencie, kiedy się rozwarstwiła mi aorta, była zupełnie inna rozmowa, ponieważ już tutaj miałem, że tak powiem, glejt, papier na to, że mam zespół Marfana, nawet jak do końca nie wyglądam na Marfana, to mam ten zespół i że muszą się ze mną ci lekarze wszyscy w odpowiedni sposób obchodzić i zajmować, że nie mogą tego zbagatelizować, tylko, tylko muszą to, że tak powiem, przyjąć i, i wiedzieć, co, co z tym robić. Więc tutaj, jeżeli macie możliwość badań genetycznych, to, to róbcie te badania, bo czasami jak nie wyglądacie, to, to wam może ktoś nie uwierzyć, albo nawet jak wyglądacie, to też może wam nie uwierzyć, że, że jesteście chorzy na, na taką chorobę. I to tak naprawdę już kończąc, chciałem jeszcze, mam taką jedną myśl, że chorobę tkanki łącznej to musicie drążyć, sprawdzać, weryfikować to i nie możecie się, że tak powiem, poddawać i słuchać tych lekarzy czy, czy osób, które mówią, że taka wasza uroda, tak już macie, bo to często może doprowadzić, znaczy czasami może to doprowadzić do bardzo złych sytuacji, takich jak właśnie rozwarstwienie czy tętniaki, gdzie no, w, przez zaniedbanie można, można się nabawić bardzo, że tak powiem, dużych konsekwencji. Więc ufajcie swojej intuicji, sprawdzajcie, badajcie się i, i to na pewno wam pomoże, bo chociażby dowiecie się, dlaczego wyglądacie, zachowujecie się tak, a nie inaczej, dlaczego się szybciej męczycie, dlaczego jesteście mniej wydolni, dlaczego was czasami bolą plecy bardziej niż innych, czy stawy. I tutaj przynajmniej będziecie wiedzieli, gdzie i jakiej pomocy szukać.
Serdecznie zapraszam też do naszej grupy na Facebooku, jeżeli chcesz o tym napisać. Również komentuj tutaj pod tym filmikiem. I jeżeli sam czy sama masz podobne przemyślenia jak ja, zapraszam do nagrania takiego filmiku, do umieszczenia na naszej grupie, albo jak się odważysz i, i, i będziesz chciał, to prześlij ten filmik do mnie. Ja go wrzucę do, na nasz kanał. To na pewno będzie też bardzo pomocne dla, dla innych osób z podobnymi chorobami, żeby posłuchać, jak to u Ciebie wyglądało. Tak więc trzymajcie się i, i tyle, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta moja historia nie była jakaś nudna i, i mam nadzieję, że Wam się do czegoś to przyda. Dzięki.